Dzień dobry, witam na otwarciu ofert w postępowaniu prowadzonym w trybie przetargu nieograniczonego na odbiór, transport oraz zagospodarowanie odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości zamieszkałych położonych na terenie gminy Włoszakowice oraz zorganizowanie i prowadzenie punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych P S Z O K w okresie od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kwota, jaką zamawiający przeznaczył na realizację niniejszego zamówienia, to kwota brutto jeden milion sześćset osiemnaście tysięcy trzydzieści jeden złotych jedenaście groszy, co stanowi kwotę netto jeden milion czterysta dziewięćdziesiąt osiem tysięcy sto siedemdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. W terminie składania ofert do zamawiającego wpłynęła jedna oferta, złożona została przez firmę usługowo-handlową Dominik Zając, Błotnica, ulica Szkolna czterdzieści sześć, sześćdziesiąt cztery dwieście trzydzieści cztery, Przemęt. Kwota, jaką wykonawca zaoferował za realizację niniejszej usługi, to kwota brutto jeden milion czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych sześćdziesiąt pięć groszy, co stanowi kwotę netto jeden milion trzysta siedemdziesiąt trzy tysiące czterysta dwadzieścia jeden złotych dziewięćdziesiąt groszy. Wykonawca zaakceptował warunki umowy zawarte w załączniku numer jedenaście do S I W S. Termin realizacji zamówienia od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dziękuję.